Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates.
Dzień doberek, witam wszystkich. Za dwie dziesiąta Gross-Gerau. Pierwsza firma. I czwórka zajęta? Zajęta. Ciulowo. Ciulowo, panie, ale... Chcę zobaczyć, kurde. Z papierami może już odjeżdża.
Dobra. I trzeba iść rozładować. W skanerze jest dwadzieścia dwie palety i w Aldi Bingen chyba czternaście. Teraz Aldi Bingen. Co tu się dzieje, kurwa, teraz? Ja pierdolę. O panie. Co tu się odpierdziela? Kurwa, da się tędy przejechać w ogóle? Co tam się porobiło? A, już wiem, co się porobiło. Z tamtej strony ciężarówki jadą. Zablokowało się. Mam nadzieję, że tam się z tyłu da przejechać, bo, bo to jest porażka, kurwa. Co te głąby tu, kurwa, narobiły. Zaraz się tu wszystko w chuj zablokuje. Tam mnie mi nawigacja pokazuje, nie mogę pojechać, bo da się gdzieś tędy, czy się nie da. Zaraz zobaczymy. Fraz, Frei bis Nordforst. Nordfrost. Zaraz zobaczymy. Jest przejazd, czy nie ma? No tu jest tylko dojazd do firmy, kuźwa.
No i chuj. Nie można. Niestety, nic z tym nie zrobisz. Nie da się, kurwa, panie, nic zrobić. Tam pod zakaz się nie wpierdolę, bo nie wiem, co tam jest. Wolę, wolę nie ryzykować. Niestety, jest lipa z wyjazdem stąd. Niestety, panie, nie przejedziemy, kurwa. No ja tam nie pojadę pod zakaz. Nie ma innej opcji. Trzeba, kurwa, czekać, aż się to gówno odblokuje. I tu jest porażka, kurwa, naprawdę. Teraz chuj wie, czy jechać za ten autobus, czy nie. Bo tam już nie będzie miejsca. Kurwa, no nie może być tak, żeby tak se stali wszyscy na drodze. Ja pierdolę. Z jednej i z drugiej strony zablokowali drogę w chuj. A ten nie przejedzie, bo tamten wjechał z przyczepą. Hmm. Powinien ktoś na policję zadzwonić, niech przyjadą, kurwa, rozkorkują to jakieś, kurwa, albo ukierują, albo niech te ciężarówki z drogi wyjebią gdzieś, kurwa, no ja pierdolę. Głupota jak nic. I zablokowane tam wszystko znowu. Ja pierdolę.
<laughs> Jak jechałem w tą stronę, stało tam, kurwa, po tej stronie i sobie myślę, ja pierdolę, zaraz się to po poblokuje, kurwa, pewnie, nie? No i się nie pomyliłem. Ale się zajebało. Ci, co stoją na drodze, po prostu muszą z niej zjechać i tyle. No nie ma takiej opcji, żeby blokowali drogę. Są wszędzie, kurwa, zakazy zatrzymywania, kurwa. No co trąbisz, kurwa? Spierdalaj, kurwa. Mrugał, kurwa, żeby jechać, to stoisz jak ta cipa. W dupę se, panie, zatrąb. To jest hardcore, kurwa, ja pierdolę. No to, kurwa, stoją i czekają. Ja pierdzielę, ale się tu zaraz się do samego ronda zablokuje. Gościu, jeszcze bardziej się trzeba było wysunąć. Tak to jest. Za dużo zamówień, za dużo ciężarówek, nie ma parkingu, kurwa, stoją na ulicy z jednej, z drugiej strony i później się takie rzeczy robią, kurwa. I zbliżam się do miejsca, gdzie często tu na zakręcie, za barierkami, na takiej górce jest ustawiany fotoradar. I tylko przekroczysz tu osiemdziesiąt dwa i jest pstryk. Ciekawy jestem, czy dzisiaj też jest. Czy go nie ma. Ostatnio go nie było, ale często tu... O, pstryknął komuś. Temu gościowi pstryknął. Nawet było widać. Temu w białym. Tu jest stuwa. Ja jadę osiemdziesiąt, mi nie mógł pstryknąć. Dostał gościu fotę. O, ten też dostał. No.
Ktoś nie zna, to tutaj nie ma szans tego zobaczyć. Tu wyjeżdżasz, kuźwa, i jedenasta dwadzieścia osiem. Rozpadało się przed chwileczką. Ale jestem już w Aldi. Mam nadzieję, że nie będę musiał długo czekać. Albo że w ogóle nie będę musiał czekać. Może i tak być. Zaraz zobaczymy. Oby tak było, chociaż widzę tu parę ciężarówek. Znaczy dużo palet nie mam, bo chyba tylko czternaście, tak jest. No i oby się obyło bez czekania. A później stąd siedemdziesiąt jeden kilometrów do Koblenz, do Dachsera na podmianę naczepy. To tam długo nie zejdzie. Tam długo nie zejdzie. Dobra, stanę tak. Dobra, on odjeżdża. Ja podjeżdżam. Wypierdalaj, kurwa, wiesz, se papiery teraz, kurwa, układam. Łogień, nie macie, kurwa. Nie macie, chłopie. On przyszedł, kurwa, jeszcze papiery będzie sobie układał, jakby nie mógł odjechać dwa metry. Panie, i se papierów poukładać. Tylko tu będzie, kurwa, se porządek robił w papierach, nie? Jak pancio, kurwa, czeka, kurwa, na rampę, kurwa. dwadzieścia minut czekałem. A nie miałeś czasu, kurwa. Aż nadto, żeby się... No i chyba się trzeba będzie jeszcze... Będzie, będzie. Delikatnie się przedłużyło, bo musiałem sobie przerwę zrobić. I czas przyjazdu według nawigacji do Koblenz trzynasta pięćdziesiąt sześć, a więc na czternastą powinienem być. Mam nadzieję, że bez żadnych koreczków, bez żadnych przygód po drodze. Pogoda się spierdzieliła, a w tym tygodniu chcę, jeszcze nie zmieniłem kół.
Na drugie, na których mam całoroczne opony. Na takich kupiłem auto, więc trzeba je zjeździć. Ja osobiście nie jestem fanem całorocznych, dlatego kupiłem sobie nowy komplet felg, na których wylądowały letnie opony. No ale tych nie będę wyrzucał, kurde, bo, bo opony jak auto kupowałem założono mi nowe. Także trzeba je zjeździć, a tutaj zim jako takich nie ma. Także, także nie ma się czym przejmować. Nie zakładałem jeszcze opon, bo ogólnie, żeby zmienić na całoroczne, to wiadomo, że nie ma problemu. Nie jest, nie jest wymagana jakaś tam temperatura, ale żeby przestać jeździć na letnich już jest. Na letnich oponach nie powinno się jeździć poniżej siedmiu stopni w ciągu dnia. No a wiadomo, że lepiej nie ryzykować, jak się rano wyjeżdża, jak jest tam jeden czy zero, bo można się zawinąć gdzieś. Także plan jest taki, żeby w sobotę, jak będzie pogoda, jechać na myjnię, zrobić takie mycie grubsze, tak zwaną de- dekontaminację, a więc takie oczyszczenie samochodu z jakichś opiłków, żywicy, kawałków asfaltu przyklejonych do lakieru i tak dalej, i tak dalej. Mam oczywiście do tego odpowiednie środki, później trzeba odtłuścić samochód i wosk nałożyć. No i na koniec powrót na chatę i zmiana kół. Ale jak będzie padało, to muszę zobaczyć jeszcze, jaka będzie pogoda w przyszłym tygodniu. Jak będzie padało w sobotę, no to kół nie zmienię. Niestety nic z tego nie wyjdzie, bo w deszczu nie będę kół zmieniał.
Wyjazd. czternasta czterdzieści. Dobrze, że nie musiałem do piętnastej czekać. No i tak licząc dwie dwadzieścia, to na siedemnastą powinienem być w Erlędze. Według nawigacji szesnasta pięćdziesiąt siedem, więc w sumie by się zgadzało. Tworzy mi ktoś, czy jeszcze bliżej muszę podjechać? Dobra. Ostatnio mnie tam wysłało, a tam kurwa trzeba tam i z powrotem. Także mykam sobie tędy. Elektryki nie jeżdżą za ciężarówkami. To jest tylko legenda. To ludzie se tak wymyślają. <laughs> Nie jeżdżą. No co wy.
Eee, ktoś z Was napisał odnośnie iPhone'a piętnaście Pro, żebym coś tam, może nagram jakiś taki krótki materiał, jakieś porównanie z trzynaście Pro i tak dalej. Eee, ktoś tam pytał o baterię, czy szybko spada, o e, czy się grzeje. Chyba to. I tak, e, telefon naładowany o godzinie zero dwadzieścia jeden, odłączony od ładowarki. Mamy szesnastą czterdzieści pięć, siedemdziesiąt dziewięć procent. E, chwilę przez niego dzisiaj rozmawiałem, przeglądałem TikTok, YouTube, jak czekałem, nie wiem, około pół godziny. Maile, takie wiadomości. Także pod względem baterii jest bardzo dobrze. Wczoraj na wieczór, nie wiem ile miałem, czterdzieści pięć procent chyba, tylko że teraz użytkuję dwóch na zmianę. Nie grzeje się w ogóle. Ani raz nie, nie poczułem, żeby tam cokolwiek, przynajmniej mi nic się nie zacina. Jeśli chodzi o aparat względem trzynaście Pro, jak zrobisz zdjęcie, to wydaje się, że jest delikatnie, jakby kontrast był inny na piętnaście Pro, jakby było delikatnie ciemniejszy. Jak się zdjęcia zbliża, czy ten, to wychodzi tak samo. Także tutaj e, wideo też powiedziałbym, że porównywalne, tylko że tu jest w piętnaście Pro jest większy zoom i jest funkcja, jak biegniesz, żeby tak obrazem nie telepało, można włączyć, nie? Także, no co, ten notch, przycisk z boku, który funkcyjny, do którego można dopisać różne funkcje. Kurde, tu się bardzo korkuje, może bym zjechał tutaj. Tu jest Bauhaus, koło Bauhausu sobie cyknął.
Let me stay with you. In us, can you just one night? I don't know about you, your life, but tell me 'cause we still have time. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment, I think of you every moment. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. There's nobody else. There's nobody else.
There's nobody else.
siedemnasta szesnaście. Jak to wygląda? Jest tam miejsce? Tu jest, tu jest, a tu, tu, tu też jest. trzysta sześćdziesiąt pięć kilometrów. trzysta sześćdziesiąt pięć kilometrów.